Szanowni Państwo, rozporządzenie Rady Ministrów wprowadza nowe przepisy dotyczące funkcjonowania w przestrzeniach publicznych. To przede wszystkim kolejne ograniczenia dotyczące poruszania się chociażby po naszych chodnikach i tutaj nie powinno być więcej jak dwie osoby i odległość pomiędzy nimi wynosząca minimum 2 metry. To także ograniczenie dotyczące funkcjonowania takich terenów jak park miejski, ale to także podtrzymanie zasad korzystania z naszej komunikacji publicznej. Tutaj na wszystkich autobusach pojawiły się informacje, jaka ilość osób może przebywać jednocześnie w tych autobusach. Stosowanie się do tych przepisów będzie kontrolowane przede wszystkim przez policję, ale poleceniem wojewody podkarpackiego do tych działań została włączona również Straż Miejska. Ja ze swej strony nadal apeluję do Państwa, aby przede wszystkim być dla siebie życzliwym, aby przede wszystkim ograniczyć do minimum wychodzenie z naszych mieszkań, z naszych domów, gdyż tylko w ten sposób możemy zachować bezpieczeństwo i w ten sposób możemy zapobiec rozprzestrzenianiu się koronawirusa. Szanowni Państwo, dziękuję Wam wszystkim, bo wygląda na to, że potrafimy się dostosować do tych wszystkich ograniczeń. A ze swej strony życzę Państwu wiele, wiele zdrowia.
Szanowni Państwo, w związku z trwającą epidemią zostały wprowadzone i w zasadzie obowiązują od dzisiaj nowe obostrzenia. Mają one głównie na celu zminimalizowanie ryzyka rozprzestrzeniania się koronawirusa. Jedną z głównych podstawowych zasad jest przede wszystkim przestrzeganie dyscypliny przez osoby objęte kwarantanną, a także zminimalizowanie bezpośrednich kontaktów z innymi osobami. Policjanci cały czas wspierają służby sanitarne w walce z epidemią. Codziennie sprawdzają, czy osoby objęte kwarantanną przebywają w wyznaczonym miejscu. Policjanci bezpośrednio nie kontaktują się z tymi osobami. Głównie taki kontakt odbywa się telefonicznie. Policjanci dzwonią do tych osób, sprawdzają, czy one przebywają w wyznaczonym miejscu. O wszelkich nieprawidłowościach informują o tym inspektora sanitarnego, który może nakładać dotkliwe kary finansowe. W świetle nowych obostrzeń wszystkie osoby, które nie ukończyły 18 roku życia, nie będą mogły wyjść z domu i funkcjonować w przestrzeni publicznej bez nadzoru osoby dorosłej. Zawieszona została także działalność salonów kosmetycznych, salonów tatuaży oraz zakładów fryzjerskich. W weekendy nie będą także czynne sklepy z materiałami budowlanymi. Nowe zasady będą także obowiązywać podczas robienia zakupów. Wszystkie osoby, które będą robić zakupy, są zobowiązane do zakładania jednorazowych rękawiczek. Oczywiście sklepy są otwarte dla wszystkich, natomiast trzeba zaznaczyć, że w godzinach od 10 do 12 do sklepu wpuszczane będą osoby tylko te, które ukończyły 65 lat. Oczywiście ilość osób w sklepach także będzie podlegała ograniczeniu i będzie to wynikało z ilości kas, które znajdują się w sklepie. Dla przykładu podam, że jeżeli w sklepie znajduje się jedna kasa, będzie mogło w nim przebywać 3 osoby. Jeżeli są to dwie kasy, to 6 osób, jeżeli 3 kasy, to 9 osób. Panująca aktualnie wiosenna aura i piękna pogoda z pewnością zachęca wiele osób do tego, aby wyjść z domu i spotkać się z innymi. Natomiast pamiętajmy o tym, że w dalszym ciągu obowiązują wcześniejsze restrykcje w zakresie zakazu gromadzenia się, organizowania spotkań czy organizowania zgromadzeń. Policjanci, jak też strażnicy miejscy zwracają na to szczególną uwagę. Podczas codziennych służb sprawdzają wszystkie miejsca, gdzie do tej pory gromadzili się ludzie, gdzie gromadziła się szczególnie młodzież. W sytuacjach, kiedy funkcjonariusze ujawnią jakieś nieprawidłowości czy nieprzestrzeganie tych przepisów, będą wobec tych osób wyciągać surowe konsekwencje. Policjanci apelują także do mieszkańców o odpowiedzialne zachowanie podczas codziennych służb za pomocą urządzeń nagłaśniających. Kierują do mieszkańców specjalnie przygotowane komunikaty, w których informują o zagrożeniu oraz przestrzegają przed wychodzeniem z domów.
Uwaga, uwaga! Policja informuje. Mamy stan epidemii. Zostań w domu. Nie narażaj siebie i innych. Opuszczaj miejsce zamieszkania tylko gdy jest to konieczne. Chroń siebie i bliskich.
Apelujemy do wszystkich o tą rozwagę i rozsądek. Zróbmy wszystko, aby nie dopuścić do takich sytuacji, by policjanci, Straż Miejska czy inne służby zmuszone były do podjęcia rygorystycznych działań wobec osób, które nie przestrzegają przepisów. Wykażmy się tą odpowiedzialnością, zdyscyplinowaniem i troską o innych. Zadbajmy o siebie i bliskich i pozostańmy w domu.